Siemano, siemano, tu Doriano. O, dzisiaj otwieramy sobie Piratixy i pierwszy Piratix. O, na sam start. Omg, na sam start akurat trafiliśmy. Nie pamiętam jakiej to drużyny, pozwólcie, że sprawdzę. Jak coś to tak wygląda. To jest... Dajcie mi chwilkę, okej? Dobra. No nie, sprawdzam. A więc kolejnego Piratixa. Myślę, że już sobie obejrzeliście go. A więc już otwieramy kolejnego. I... O! Już nie z tej samej drużyny. Potem sprawdzę, jakich to drużyn. I macie jego wzór. Sorry, że mi upadł, widzowie. Tak wygląda. A więc będziecie mogli sobie obejrzeć drugi raz, kiedy przewinicie filmik albo coś. A więc robimy kolejnego. I gitarowy? Dziwny, ale macie go obejrzenie. Myślę, że już sobie obejrzeliście, a więc może być na was fajny. A więc my już zaczynamy do kolejnego. Ośmiornica. Dobra, potem. To jest właśnie ten nowy. A więc sobie pokażę wam nowego. To jest... Posprzątam, okej. A więc już zaczynajmy z kolejnego. Jak myślę, że już sobie obejrzeliście. Czy gdzie jest ten Piratix? O! Długo go oglądałem i to mój ulubiony. A więc patrzcie na jego, mój ulubiony boks. Pokazałem wam. Możecie sprawdzić wszystko sobie, kiedy zastopujecie sobie filmik. I kolejnym.
O, znowu kapitan. A więc on tak wygląda. Fajny, fajny. A więc kapitanem niech będzie tutaj postawiony. A więc już zaczynajmy kolejnym. Mam go, ale w innej wersji. A więc macie go obejrzenie. Już pokazałem wam, a więc czas do kolejnego Piratixa. I Strażak Pirat. Dziwny, ale śmieszny. A więc macie go obejrzenie. A więc już zaczynajmy z kolejnym. I może widzicie coś dużego, ale to nieważne po prostu. To jest taki ptak zielony i macie go obserwowane. Obejrzeliście, a więc może już zacznijmy do kolejnego. O, i kolejny. O, mam go, ale fajnie go znowu mieć. Może dam mu mojemu własnemu kolegowi. A więc może macie. Macie go, a jak nie, to nie wiem. Jajko. Jajko. Bardzo chrupiące jajko. A więc to jest taki chyba żółw, nie wiem, a więc możecie go sam sprawdzić i powiecie, jak bardziej go się nazywa, bo ja nie wiem. A więc macie go wygląd. Pooglądaliście, a więc czas do kolejnego. I pojawił się foka. Foka, gdzie jest jej miecz? O nie, ona ma miecz? Ma. Mama. Tylko gdzie ona trzyma ten miecz? A więc to jest foka, która trzyma bombę, a więc macie ją do oglądania.
A więc już zaczynajmy do kolejnego. Dajcie mi chwilę, okej? Kucharz? To jest chyba jego brat. Sorry, upadł mi. A więc macie go. Do pokazania. Nie. Widzicie, prawda? I kolejnego. I kto to jest? Ja chyba już się domyślam, kto to. I patrzcie na jego! Drugi mój ulubiony. A więc fajny, prawda? A więc teraz otwieramy to i to. A inne 5 zostawiłem na inny odcinek. A więc będziemy mieli co oglądać. A więc sprawdzamy. I patrzcie. Mam to już takiego, ale to nic. Będę miał, mogę komuś dać, albo nic, ale to jest pierwszy. Nie było szarka, a więc to... A może to będzie na innych? A macie to... Upadł. Sorry. A więc macie to, które właśnie trafiłem. O, jak to się otwiera? Takie jest więzienie jak coś. I macie to. I możecie widzieć ludzika, ale ja chcę wam pokazać bardziej go widoczność. A więc spróbuję go otworzyć. I macie go właśnie. On tak wygląda. Jak wiadomo, on ma niebieski kolor i ma jakieś tam smycze albo coś tam. Albo bomby, nie wiem, ale po prostu otwieraliśmy prawie 20 Piratixów. A więc to koniec odcinka. Pa, pa!